Dziś nagrywamy Minecrafta, ale przy tym przypomnę wam o moim live'ie. Ogólnie teraz pada deszcz, ale był live, więc chciałem wam powiedzieć, że był live. Ogólnie to faktycznie jest mocna burza. Czekajcie, powiększę kamerkę. Co tu się odwala? Ej, czekajcie. <laughs> Jaki piorun! Oh my god. Bierzemy na moją kamerkę. Jeszcze chciałem wam też przypomnieć, że 17 lipca wpada moja nuta, więc wyczekujcie, bo mi tu piorun walł przed oczami. Ale ja się cieszę, że jest w sumie burza, bo ślimaki wychodzą, a ja chcę wyhodować ślimaki. OMG. Ja się nie boję piorunów, ja kocham pioruny. Pioruny. Dajmy jeszcze tutaj. A tu mamy mały grzej. Uno momento, widzowie. Zaraz się widzimy. Już jestem, ała. Moja głowa i znów się już jestem, bo chcę załatwić kilka spraw.
Aha, ja miałem tylko wodę, nie?
Oj, widzowie.
I już genau wyszłam tam. Po nią, nie?
Oj, widzowie. To już...
Do której?
Chwila, to...
Tak.
Widzowie.
Bo ta reneta, co ostatnio Budida, to ci wziąć? Tą zieloną.
My już mamy tą wodę, nie widzisz?
Do babci Stasi.
A.
No, matka była Wodino i nie kupiła.
Cicho,
Stasi jej tam zielonej półlitrowej.
ja tu nagrywam! Okej. Mam nadzieję, że w Minecrafcie nie będzie padał deszcz. Jak oglądaliście live'a, to wiecie, gdzie skończyłem.
O, no to daj.
Czekamy. 45. Polska, Belgia. Ostatni mecz z Holandią. I to wszystko. Bo ja teraz tak myślę, nie, że jak wygramy dzisiaj, znaczy nie, jutro jak wygramy, idziemy dalej.
Co za piorun.
Jak będziemy szli dalej,
Widzowie, są pioruny, czyli z tyłu. Muszę pierwszy skoczyć, bo ja jestem na oknie. To idziemy teraz do tego okna, widzowie. Okej.
musisz przyjść.
Ruszamy w dal. Ruszamy w dal, widzowie. OMG NG. Tu jest jeszcze gorzej niż z drugiej strony, widzowie. Przepraszam. Dobra, ładuję się silnik. Ja nie wiem, jak ja... Chwila, jak to się zaczyna. Wakacji tu czas. Minecraft pora grać. Czyli teraz ale to nie wakacje.
Tak, Arturku? No tak, wiem, błyska grzmi i pada, no.
Patrzcie.
No, brzydko pada, no. No.
Nazwali się i ten. <laughs> Mam nadzieję.
Czyli rano masz z kim?
O, ten.
No, z kim?
Czyli w Minecrafcie też pada, zrozumiem.
No, no, spoko.
Bym.
No. Tak, tak.
Nadal leje.
Tak.
Ale na live tutaj się przetransferowaliśmy.
No to.
Nie wiem, co ten koń tu robi. Ogólnie moja stara wioska gdzieś jest 5 km stąd.
No, ja też, no.
A nie wiem, gdzie ja ruszałem. Ej, ja nic nie klikam. Nie wiem, czy ja ruszałem coś. Czy ja płynąłem tędy, czy ja płynąłem drogą stroną.
Tak, dobrze się czuję, Arturku.
Więc nie wiem.
Mhm. Tak, Arturku.
Ale na live ogólnie dużo zrobiliśmy.
Tak, no dobrze, to
Ja sobie tu grabię Desroft.
nie wiem, 20:30?
Tu sobie dałem rzeczy do skrzyni.
20:30.
Łódkę. Idę gdzieś, może idę gdzieś na polowanie.
No dobra, Arturku. No tak, no.
Owca. Ej. Mięso zombie.
No wiem, to biorę worek.
Nie jak tu jest krypto. Krypto, to ja stąd spardykam. Spierdykam.
Tak, Arturku?
To się...
No.
Wiecie, że ja jestem na jednej wielkiej wyspie? A tam
Nie wiem, to na drugiej lekcji.
tam jest jakaś moja wiocha.
No, spoko, no to fajnie. Kiedy? Co jeszcze raz?
Pójdziemy do tej wiochy, mówię.
No, zobaczymy, no.
Chwila, to się zaczyna. Idziemy do wioski.
No, to do potem. No, po Arturku.
To zostawię wszystko i ruszamy dal, ruszamy dal. Tam, gdzie nic nie widzę tutaj, ale pełno przygód mam. Wyruszam w dal, wyruszam dal. I przygodów pełno jest, ale wyglądam jak pies, wyruszam dal. Pioruny walą, idę. To dla was! Ja umiem pływać. Nie. Nie. Już niedaleko do mojej wioski. Czuję to we krwi, bo tu zamieszka. Tu jest moja wioska, już wiem. Musimy się podbudować. Ale to w którą stronę się szło?
Do pracy by się szło, nie Maksiu?
Chyba tamtędy, bo poznaję skąd te drzewo. Kurde.
Ta ciekawe, gdzie donosisz szlaja, nie?
To tutaj. Jest, widzę chatkę. Jest. Dotarłem do swojej początkowej wioski.
Jutro mamy maksimum godzin dwa ognie w szkółce.
I ja też.
Uczniowie kontra nauczyciele.
Uczniowie kontra uczniowie.
Ciekawe, czy to jutro to wyschnie. Ten trawnik tam.
Jest, wróciliśmy. O niebieski. Hello. Good evening. Good night. Halo? Macie dla mnie jakiś powód, czyli tego. Okej, jutro widzowie nagram live'a, gdzie się... Ten live będzie 100-minutowy chyba. Jej, wróciłem. Hello, good morning. Przyjechałem.
Putin już by to zjadł.
Hello, halo, powitanie jakieś.
Nie? Że ci spadło, nie?
Ej. Halo, powitanie dla mnie? Halo, ej. Nikt mnie nie chce powitać.
Jaki ten napis, tak?
Nikt mnie na... Ała! Nikt mnie na tej wiosce nie chce powitać. To było tyle z tego odcinka. I... Jak to się mówi? Na razie.